dwudziesty ósmy rządek. Zaczynamy od dwóch słupków obok siebie. Jedna krateczka pusta, <laughs> pięć pełnych, czyli szesnaście słupków obok siebie. Dalej kratki puste, dwa, cztery, sześć, osiem, trzy pełne krateczki, czyli dziesięć słupków obok siebie. I dalej znowu puste, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście wyszło. Po tych szesnastu pustych robimy pięć krateczek pełnych, czyli szesnaście słupków obok siebie. I teraz na przemian pusta, pełna. Następnie trzy kratki puste, jedna pełna, sześć kratek pustych, dwie pełne. I dalej trzy puste, jedna pełna, cztery puste. I dochodzimy do dłuższego fragmentu kratek pełnych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Czyli trzydzieści jeden słupków obok siebie. O, akurat się kończy ten motyw przed tym pojedynczym kwadracikiem pełnym. No i po tych dziesięciu pełnych, trzy puste. No i znowu mamy pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No i znowu mamy dziesięć, czyli trzydzieści jeden słupków obok siebie. I już kończymy. Trzy krateczki puste, trzy pełne, dziewięć pustych, trzy pełne, dziewięć pustych, trzy pełne, dziewięć pustych, trzy pełne, dziewięć pustych, trzy pełne. A następnie dwa, cztery, sześć, siedem krateczek pustych, pełna, trzy puste, pełna. Także tak to wygląda na ten moment. Już jesteśmy za połową motywu. No i mamy dwudziesty dziewiąty rządek. Zaczynamy z górnej części robótki. No i tak, tutaj tą część niestety mam jeszcze nie rozprasowaną, ale myślę, że sobie też rozprasuję, bo jednak się fajniej szydełkuje, jak jest no, o, po prostu taka gładka ta nasza kanwa od pracy. Zaczynamy od dwóch pełnych kratek, później jedna pełna, no i dwie pełne. Następnie kratki puste, dwa, cztery, sześć, osiem u mnie wyszło.
Jedna pełna, później mam jedenaście pustych, pełna, jedenaście pustych, pełna, jedenaście pustych, pełna, jedenaście pustych, pełna. No bo kończyłam gwiazdki i tych pełnych krateczek od gwiazdek mam dokładnie pięć, bo mam pięć gwiazdek. I już zaczynamy motyw róży, pięć krateczek pustych. Następnie robimy kratki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czyli dwadzieścia dwa słupki obok siebie. Dwie krateczki puste, trzy pełne, czyli dziesięć słupków. No i e, jedna peł-, jedna pusta, przepraszam. Dalej robimy kratki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, czyli trzydzieści jeden słupków obok siebie. Dwie puste, trzy pełne. Jedna pusta, jedna pełna. Dwie puste, cztery pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie. I teraz na przemian trzy puste, pełna, trzy puste. I ostatni motyw wzoru, jeżeli chodzi o róże. Mamy krateczki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem pełnych kratek, czyli dwadzieścia dwa słupki obok siebie. No i następnie mam e, e, krateczki pełne. Moment, coś po-, pomieszałam. siedem kratek pełnych, czyli dwadzieścia dwa słupki obok siebie. O to mi chodziło. Nie wiem, co powiedziałam, ale chyba coś było nie tak. I dalej popatrzmy. Jest tylko jedna gwiazdka tutaj do zakończenia, a tak mamy pozostałe kratki puste, ale przeliczę, ile to u mnie wyszło. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście pustych. No i ta jedna pełna od gwiazdki. I dalej znowu mam kratki puste i jest ich dziewięć. E, ostatni element tej firaneczki w tym rządku, no to pięć kratek pełnych, czyli szesnaście słupków obok siebie, jedna pusta, no i dwa słupki. E, ok, czyli zaczynamy kolejny rządek. W kolejnym rządku, e, jeżeli chodzi o tą środkową i górną część firany, nie robimy gwiazdek. No a tu w tym zdobnym brzegu będziemy dziergać kolejną gwiazdeczkę. A jeżeli chodzi o motyw róży, to jesteśmy już za środkiem, bo jedna róża jest gotowa, kolejna już powstaje, już tutaj ją powoli widać.
No i mamy już trzydziesty rządek i fajnie już naprawdę widać motyw coraz bardziej. Zaczynamy od dwóch słupków obok siebie, później kratka pusta, dwie pełne, jedna pusta, dwie pełne i krateczki puste, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia jeden pustych kratek. I już przechodzimy do motywu róży. Na początek mamy pięć krateczek pełnych, czyli szesnaście słupków obok siebie. Jedną krateczkę pustą, raz, dwa, trzy, cztery pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie, cztery puste, jedna pełna, trzy puste, jedna pełna, pięć pustych i teraz na przemian pełna, pusta, pełna, dwie puste i tu cały czas robimy kratki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i jedenaście, czyli trzydzieści cztery słupki obok siebie. Dalej trzy krateczki puste. O, tak to wyszło. Trzy puste i mamy znowu pięć pełnych, czyli szesnaście słupków obok siebie. Jedna krateczka pusta i już ostatni motyw róży w tym rządku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli szesnaście słupków, pięć pełnych kratek. Tak to wygląda. Można sobie jeszcze sprawdzić ewentualnie. I teraz tak, na samym końcu mam pięć krateczek pełnych, czyli szesnaście słupków, no i cały rządek kratek pustych. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwa, cztery, sześć, osiem, trzydzieści, dwa, cztery, sześć, osiem, czterdzieści, dwa, cztery, sześć, osiem, pięćdziesiąt, dwa, cztery, sześć, osiem, sześćdziesiąt trzy u mnie wyszły akurat puste kratki. No i kolejne dwa rządki to będą też rządki z pustymi kratkami. Na razie jeszcze nie robimy gwiazdek. I mamy trzydziesty pierwszy rządek, pięć krateczek pełnych, czyli szesnaście słupków obok siebie i zaczynamy z tej górnej części pracy. Następnie mamy sześćdziesiąt cztery puste kratki. Jeszcze to sprawdzę. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwa, cztery, sześć, osiem, trzydzieści, cztery, sześć, osiem, czterdzieści, dwa, cztery, sześć, osiem, pięćdziesiąt dwa, cztery, sześć, osiem, sześćdziesiąt cztery. Zgadza się. Następnie robimy kratki pełne i tutaj są trzy, czyli dziesięć słupków obok siebie.
Jedna krateczka pusta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć krateczek pełnych, czyli dziewiętnaście słupków obok siebie, pięć kratek pustych. Następnie mamy znowu trzy kratki pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie. Jedna krateczka pusta, a tu mamy cztery pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie. Trzy kratki puste, jedna pełna, dwie kratki puste, znowu trzy pełne, trzy krateczki puste, pełna, dwie puste, pełna, cztery puste. I na, szczę- na szczęście już właściwie jesteśmy przy końcu. Trzy krateczki pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie i yy, chyba powiedziałam puste, oczywiście pełne, trzy krateczki pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie, jedna pusta, dwie pełne, czyli siedem słupków obok siebie, trzy puste i trzy pełne. To już na koniec motywu. Mam nadzieję, że nigdzie nie pomyliłam pełnej z pustej, z pustą kratką. W każdym razie proszę śledzić też na ekranie na wszelki wypadek. Proszę sobie jeszcze zerknąć, popatrzeć, czy wszystko się zgadza, ale mam nadzieję, że tak, że wszystko jest w porządku. O, może jeszcze tak pokażę. O, dobra. I teraz do końca robimy, oczywiście bez tej listwy brzegowej, robimy krateczki puste. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. U mnie jest tych pustych kratek. Jedna pełna, trzy puste. Jedna pełna, jedna pusta, no i dwa słupki obok siebie. No i proszę bardzo, mamy trzydziesty drugi już rządek i tyle mi zostało z kłębuszka, więc nawet nie wystarczył mi kłębek na motyw, ale no moja firana jest dosyć długa, bo ma ponad sto centymetrów długości. Jeżeli ktoś robi krótszą, coś na zasadzie zazdrostki, no to wiadomo, że mniej pójdzie kordonka. No i zaczynamy z dolnej części firany. Mamy dwa słupki obok siebie, krateczkę pustą, dwie pełne, czyli siedem słupków obok siebie, pustą i dwie pełne. Dalej mamy krateczki puste, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, siedemnaście.
siedemnaście pustych, później mamy trzy pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie i znowu mamy trzy puste, pięć pełnych, czyli szesnaście słupków obok siebie, jedna pusta, dwie pełne, czyli siedem słupków obok siebie, trzy puste, pełna, trzy puste, pełna, dwie puste, pełna, trzy puste, pełna, jedna pusta, jedna pełna, trzy puste. I tutaj mamy cztery krateczki pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie, cztery puste, trzy pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie, dwie puste. No i teraz mamy pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, więc dwadzieścia dwa słupki obok siebie. I do końca robimy krateczki puste. Jest to ostatni rządek pustych kratek, bo w następnym znowu robimy e, gwiazdki. A na samym końcu ta, e, powiedzmy zdobna e, falbanka, czy no nie, to nie jest falbanka, zdo-, zdobny brzeg. Mamy pięć kratek pełnych, czyli szesnaście słupków obok siebie, ale ja jeszcze przeliczę te puste kratki. Tutaj chyba będzie około sześćdziesięciu siedmiu, ale nie pamiętam konkretnie, więc policzę. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwa, cztery, sześć, osiem, trzydzieści, dwa, cztery, sześć, osiem, czterdzieści, dwa, cztery, sześć, osiem, pięćdziesiąt, dwa, cztery, sześć, osiem, sześćdziesiąt, dwa, cztery, sześć, siedem. Zgadza się, sześćdziesiąt siedem pustych kratek. Ale to mówię, to u mnie, bo być może u każdej z pań jest inaczej. Powoli zbliżamy się do końca motywu. Chyba zostało dziewiętnaście rządków albo osiemnaście, coś takiego. trzydziesty trzeci rządek. Zaczynamy z górnej części. Dwie kratki pełne, jedna pusta, dwie pełne, dwie puste i jedna pełna. Ta jedna pełna to kolejna gwiazdka. I teraz mamy odstęp jedenaście pustych, pełna, jedenaście pustych, pełna, jedenaście pustych, pełna, jedenaście pustych, pełna, jedenaście pustych, pełna. I tych pełnych u mnie w tym rządku wyszło raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, ale mówię tutaj od górnej części. No i teraz zaczynamy już motyw róży. Tu jest jeszcze element gwiazdki. I mamy cztery krateczki puste. Następnie kratki pełne, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli dziewiętnaście słupków obok siebie. Dwie krateczki puste, siedem kratek pełnych, czyli dwadzieścia dwa słupki obok siebie. I teraz dwie kratki puste, na przemian pełna, pusta, pełna. Trzy kratki puste i pięć przemiennych krateczek, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna. Dwie puste i znowu na przemian pełna, pusta, pełna. Trzy puste, trzy pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie. I znowu mamy na przemian pusta, pełna, pusta. I kolejny fragment. Tutaj mamy siedem krateczek pełnych. siedem czy osiem? Moment, przeliczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. siedem. Czyli dwadzieścia dwa słupki obok siebie. Cztery krateczki puste i trzy pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie. I to jest już koniec motywu róży. Zerknijmy sobie jeszcze na spokojnie, aby sprawdzić. Chociaż tutaj w tym wzorze jest o tyle fajnie, że jeżeli zrobimy jakąś drobną pomyłkę, to po prostu chyba raczej nic wielkiego się nie dzieje. Wzór raczej i tak powinien wyjść. Ok, i jesteśmy już poza motywem róży. Mam tak dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście krateczek pustych. Jedna pełna, czyli kolejna gwiazdka to będzie trzy puste, pięć krateczek pełnych, czyli szesnaście słupków obok siebie, jedna pusta, no i dwa słupki obok siebie. Także tak się prezentuje trzydziesty trzeci rządek. trzydziesty czwarty rządek. Zaczynamy z dolnej części firany. Mamy dwa słupki obok siebie, jedną krateczkę pustą, no i pięć pełnych, czyli szesnaście słupków. Dalej dwie kratki puste i trzy pełne, czyli no właśnie dziesięć słupków obok siebie. I do kolejnego motywu, czyli do motywu już róży, cały czas robimy kratki puste. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście u mnie wyszło. Idziemy dalej. Teraz krateczki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Czy ja dobrze to policzyłam?
Zgadza się. Czyli dwadzieścia osiem słupków obok siebie. I teraz krateczka pusta, krateczka pełna, dwie puste, pełna, trzy puste, pełna, jedna pusta, trzy pełne, dwie puste, pełna, pusta, pełna, dwie puste i znowu mamy trzy pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie. Jedna krateczka pusta. I taki dłuższy fragment kratek pełnych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć wyszło. Czyli trzydzieści jeden słupków obok siebie. Dwie krateczki puste. I już ostatni motyw, jeżeli chodzi o, krat-, o róże. To są kratki pełne i jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli szesnaście słupków obok siebie. No i dalej mamy trzy kratki puste, trzy pełne, dziewięć pustych, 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 trzy pełne. Jedna pusta, jedna pełna, trzy puste i jedna pełna. Proszę się tutaj nie zagubić, bo ja już zaczęłam kolejny rządek, ale jeżeli ktoś patrzy, no to na ten przedostatni oczywiście. O, tak to wygląda. Jeszcze pokażę, pokażę ten motyw róży. O, tak to wygląda. Powoli zbliżamy się do końca motywu i tak jak mówiłam, po zakończonym motywie pokażę, jak wykonam sobie tutaj ten brzeg po dowiązanej nitce, ale też pewnie za jakiś czas, no bo to jednak potrwa, zanim ja sama to zrobię, będę pokazywała, jak w dalszym, w dalszej części firany, bo ja nie chcę zrobić takiego brzegu w tej samej długości przez cały, przez cały czas, tylko chcę zmieniać i chcę pokazać, w jaki sposób to zmienię, a z jakiego względu? Ano z tego, że jeżeli mamy cały czas o, w ten sposób prosty brzeg, to ta firana nie zawsze się fajnie układa. Jeżeli mamy na zasadzie takiej falbany, to wydaje mi się, że, że cała praca taka duża lepiej się układa. Nie wiem, czy panie robiły takie duże prace, no już kilka zrobiłam i po prostu ze względu na to. A też fajnie wygląda, bo na tej mojej starej firanie to widzę i to mi się podoba, więc, ale tak jak mówię, to jest tylko propozycja, być może ktoś ma inny pomysł i oczywiście y, można, bo ja zawsze modyfikuję wzory. Ten mój wzór też jest zmodyfikowany, nie do końca tak jak był. Ja zawsze, y, jeżeli nie wymyślę sama wzoru, to modyfikuję, żeby dopasować do tego, co ja potrzebuję.